Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Stoi z takim miksem zdrapkowym za 52 zł. Przyszykowałam pensyjkę za dwójkę właśnie, portfel zielony, ekstra pensja, zdrapki za 5, magnetyczne 5 i Paradiso tutaj zdrapki za 10 i super mega pensja za 20. A zaczynam sobie od tej malutkiej pensyjki z numerem 22. No taki mi się wylosował. I szukam 32 oraz 34. A jest 29, 20, 32. Zobaczcie, jest wygrana pierwsza zdrapka, pensja i 21. I tutaj wpada dwójka na początek. No i ekstra pensja z numerem 31 w tym kolorze takim różowo-fioletowym. Jak go tam, nie wiem, określić. 15, 1, 18 i 23. Takie mam liczby. A u mnie jest tak 22, napis 27, 8, 21, 32, 2, 19, 3 oraz 16. Więc tutaj nie ma nic. Dobra, co na to portfel zielonych z numerem 18. I mam wygrywające liczby to 13, 1, 2 i 32. A u mnie jest 29, 21, 12, dwójka jest wygrana, 24, 7, 3, 14, 18 i 33. I tu mam jeszcze 38, 27, 28 i 36. A pod dwójką piąteczka, czyli literki A. Magnetyczne 5 z numerem 6. No i tutaj szukam piątki, jest 3, 8, 1, 8, 3, 7, jest 5 czarne, 4, 8, 4, jedynki, siódemka, 2, 7, 2, 3, 9, 4 i 2. Tylko jedna piątka i tu skrywa się 10 zł.
Powinno być bodajże S. Tak jest. Dobra. Paradiso z numerem 18. I mam tak słońce oraz nutka. Jest tu. Tutaj nic, tutaj jest nuta. No o, tu musi być słońce. I to nawet dwa. Kolejne dwa symbole, arbuz i deska. Tutaj pierwsza, druga nic. Tutaj jest w trzecim, w czwartym i w piątym arbuz, deska nie ma. Okay. No to lody i kotwica. Nie ma. Tutaj są lody. Tu jest kotwica. Dobra, tyle. Chmura i wodolot. Krab i motyl. Krab i motyl to tyle. Teraz pomarańcza i płetwy. Tutaj. Płetwy tu. I tu jeszcze jedne. Kolejne to liść i kostium. Tu kostium i kostium. A tu mam dwa razy liść. No i dalej ryba, piłka. Ok. Wiadro i shorty. Tutaj. Dobra, i ostatnie dwa to bluzka i napój.
No wychodzi, że Paradiso przegrane, tak jest. I na koniec mam super mega pensję z numerem 10. Więc zobaczmy, czy coś tutaj dołożę. Wygrywające to 44, 25, 8, 3 i 1. A ja mam 12, 9, 5, 10 i 23. Rządek drugi. Trójka jest wygrana. 46, 37, 33 i 43. Tutaj 34, 41, 16, 28 i 26. 7, 50, 29, 38, 45 i ostatni rząd, super mega pensja 48, dwójki nie ma, 27 oraz 6. Dobrze, jest tylko jedna wygrana albo aż, gdzie jest 20 zł. No dobra, czyli tak, tu 20, tutaj mam dyszkę, czyli 30, 35, 37 zł na 52. Te zdrapeczki, no tylko dwie przegrały, ale no minus jest, tak? Dobrze to policzyłam? No dobrze policzyłam. Bardzo Wam dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!